Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku CSGO Skinsa. Jeśli śledzicie ten kanał, to wiecie, że ostatnie losy na moich odcinkach zawsze kończyły się zerowaniem. Dzisiaj dlatego przygotowałem większy budżet, bo planuję dzisiaj robić grubsze bitwy i znaleźć jakąś naprawdę konkretną skrzynkę, konkretną dobitę, która będzie nam niemiłosiernie dzisiaj sypać. No i liczę też na to, że w końcu te bitwy będziemy tutaj wygrywać, ale zanim to oczywiście, no to będziemy musieli tutaj wam wypłacić jakiegoś skinka, dlatego otworzę sobie tutaj jedną skrzyneczkę. Klasycznie, jak przy każdym odcinku na tym kanale, macie do zgarnięcia na każdym skinka za 50 zł, więc jeśli nie braliście sobie jeszcze wcześniej udziału we wcześniejszych odcinkach, to polecam wziąć, ponieważ w niedzielę zaktualizujemy kolejne wyniki dotyczące właśnie tutaj skinków na tym kanale i pewnie co niedzielę będziemy tutaj tak te wyniki sobie aktualizować. I wypłaćmy teraz sobie, niech będzie może Nemesis, niech będzie taka troszeczkę inna broń niż zawsze, MP7 Nemesis. Dodatkowo widzowie, jeśli wpłacacie z moim kodzikiem tutaj na stronie, pamiętajcie, że cały czas do zgarnięcia macie 8 kostek, tylko pamiętajcie, że tu jest kod adiksoon przez jedno O. Przez jedno O, dlatego właśnie w tym miejscu możecie sobie wpisać adiksoon przez jedno O i dostajecie 2 zł i 10 groszy oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak możecie zauważyć, skinki tutaj nawet dzisiaj wysyłałem na tym koncie, więc osoby się zgłaszają. Pamiętajcie, że należy tutaj wbić na Discorda, którego macie w opisie kanału oraz w komentarzach, gdzie wstawiam, znaczy nie wiem czemu nie mogę przepiąć tutaj na tym kanale komentarza, ale serduszkuję zawsze komentarz pod każdym odcinkiem. No i w opisie filmu również macie tego Discorda, więc wbijcie sobie tam i sprawdzajcie, czy wygraliście. No a my dzisiaj dla was wypłacamy takiego skina, no i żeby go wygrać, należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę i skomentować odcinek, a my przejdźmy już tutaj do samego odcinka, bo musimy tutaj dzisiaj naprawdę zdominować. No bitwy katorga, patrząc na to, jaką my mieliśmy tutaj przerwę i patrząc na to, że te większe wszystkie grube bitwy przegrywamy, tak dzisiaj lecimy z koksem. Lecimy z koksem i tak. Skrzynki, których totalnie nie otwieram. Czekajcie, będę musiał się tak zastanowić mniej więcej, które są dla mnie takie bardzo, bardzo tutaj zacofane, czyli dead case'ik na buście. Totalnie tej skrzynki nie pamiętam, kiedy do bitwy dodawałem. Możemy sobie spróbować. Agenciki. Wy agenciki akurat bardzo lubicie, często mi piszecie właśnie, że ta skrzynka jest mocna, więc agentów możemy sobie równie dodać i może jakieś tutaj z tej górnej półki coś.
Tej nie używam, no ale tej nie używam przez to, że ona jednak swoje kosztuje. Ale możemy dzisiaj zrobić wyjątek i na sam początek 16 skrzyneczek i bitwa za połowę naszego balansu. I mamy oponenta. Od razu. Od razu. Na tym kanale to ja zawsze nagrywam w godzinach bardzo późnych. 23, 12, 1 <laughs> i w tych godzinach, co najśmieszniejsze, są ludzie i dochodzą do tych bitew, nie? Patrzcie tu, no tu nie musieliśmy sekundy czekać i od razu mieliśmy oponenta. Ładnie, emeczka nam tutaj dropła za 335 zł. Także elegancko i te skiny nam, no czyżby to był ten odcinek na przełamanie? Miejmy taką nadzieję. Oby tak było, 666 złoty. Oj, uspa dostał. No właśnie, i to drogi usp, który mu tutaj dupę ratuje, bo podbija do nas już kurde całkowicie. Teraz wychodzi Nemesis, którą macie do wygrania w tym odcinku, tylko w lepszym stanie i droższą. Ajajaj, no i kurde, tutaj strasznie remisowo lecimy. No oj, do teraz, bo trafił uspa, który jest 300 zł warty. I żegnamy się z tą skrzyneczką bardzo źle. A chociaż? Dobra. Troszeczkę nadrobiliśmy. Tutaj potrzebujemy dobrych agentów. Jest pierwszy lepszy dla niego. Nie no, błagam, no nie no, jak dzisiaj też... O, jest, dobra, ten chyba jest drogi. Jest, jest, proszę! Dajcie coś dzisiaj, dajcie coś dzisiaj na tym kanale, nie? Ja naprawdę o to proszę. Nie, no nie, no i naprawdę musiał to trafić. Teraz skrzynka za tysiaka. Która... Dobra, proszę. Ostatni skin. Matko Boska, wygraliśmy. Nie wierzę, nie wierzę. Wygraliśmy. My to wygraliśmy. Tobie. Zaraz się popłaczę. To jest dobra, poczekajcie. Początek odcinka. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, jak to się mówi. Lećmy dalej w takim razie. Lećmy dalej, nie zatrzymujmy się. Tą skrzynkę często, to często. Te skrzynki tak średnio tutaj. Chociaż ostatnio bardziej je zacząłem otwierać na live'ach. Próbujmy, próbujmy dzisiaj szczęścia. Coraz większe bitwy dzisiaj, więc jeszcze teraz grubsza przez tego wina, co mamy. I dodaję bota. I dodaję bota. Kurde, czemu zawsze jak losowo bota wybiorę, to zawsze ta Emily dochodzi, nie? Zawsze ona musi tutaj dobić. Ale dzisiaj nie ma mocnych dla nas. Umówmy się, dzisiaj dla nas nie ma mocnych. Dzisiaj to my dominujemy ten odcinek i wygrajmy coś w końcu w tym tygodniu. Jak nam challenge nie wychodziły od kosy do AWP Meduza, tak dzisiaj proszę te bitwy zdominujmy totalnie i wyjdźmy dzisiaj na naprawdę ogromnym proficie na tym odcinku. Chcę zobaczyć tutaj dzisiaj wina, chcę zakończyć odcinek z happy endem, chcę dzisiaj widzieć tutaj kosy i mocne skiny. Jak na razie emeczka za 700 zł tutaj, o do teraz, bo...
Może drogi, i nadrobił, i nadrobił to, nie? Dlaczego ja nie mogę mieć łatwych bitew takich, żeby dominować od samego początku i trafiać cały czas jakieś mocne skiny? I takie bitwy muszę oglądać, gdzie muszę się modlić, żeby wygrać tą bitwę teraz znowu. Ładnie. Ja pierdzielę. Pościgi, wybuchy dzisiaj naprawdę w tych bitwach są. Tutaj pościgi i wybuchy. Raz on, raz ja. Na zmianę cały czas coś trafiamy. I to jest popierdzielone. Mam dość tutaj takich emocji. Mam dość tutaj takich emocji. Nie. No nie. O matko bosko. No to ten Fade to całkowicie podciął skrzydła, chociaż nie mówimy, że jeszcze tego nie możemy wygrać, bo oczywiście piłka cały czas w grze, skrzynek jest 5. No ale jest naprawdę utrudniona teraz bitwa dla nas. A my nic nie dropimy, nic. I już po takim skinie, cicho, cisza, nic nie dropię. Nie ma nawet szans, no patrzcie to. Cisza. My po prostu jesteśmy już skazani na przegranie tej bitwy, bo kurwa dropnął tego fejda i nie ma skinów na odkucie się. Automatycznie 0 skinów. No i 4000 zł. Tak jak mówiłem. Matko jedyna. Proszę, nie kończ tego. Takim Adiksoon tutaj nastrojem. Proszę. Dodajemy bota. Ej, naprawdę ciężko wygrać dwie bitwy pod rząd. To jest jakiś, nie wiem, ja naprawdę gram bardzo długo gram na CSGO Skinsie. Ale to, co się dzieje tu, to jaki jest niefart przez ostatni tydzień na tym kanale, to ja naprawdę, jak przychodzę tu nagrywać, to jestem w szoku, że ja cokolwiek wygrywam, nie? Naprawdę. <laughs> Naprawdę ja jestem w szoku, że cokolwiek wygrywam. Ja jestem w szoku, że ja wygram chyba tą bitwę. Jestem w szoku, bo tu takie skiny lecą. Jestem w szoku. I mamy, dobra, mamy. Bella ciao, bella ciao. Jest odchutka, ja pierdzielę, jeszcze może coś z tego zmontujemy dzisiaj. Na przemian widzę tutaj. Dwie bitwy pod rząd. Widzowie, czy to jest realne? Ej, dobra, szczerze. Ta skrzynia. Nie wychodzę z niej. Może to jest ona, może to jest ona. Może to jest ta skrzynka, która nam pomoże złamać tą złą passę, która... Tą klątwę nawet bym powiedział. Klątwę toksyczną, toksyczną, radiatonową, kurwa, dosłownie. Ta skrzynka to jest, mam nadzieję, nasz ratunek.
I ta bitwa niech po prostu spuentuje to wszystko, co się ostatnim tygodniu działo. I po prostu ją wygrajmy. Po prostu. Wiem, że to ciężkie. Wiem, że to ciężkie dwie bitwy wygrać na tym kanale. Bardzo ciężkie. Ale to jest to, to jest to. Właśnie to jest ten odcinek. Musi być przełamanie. Musi być przełamanie, bo ja nie uwierzę już, że kiedykolwiek wygram bitwę na dwie osoby. Ja pierdolę. Nie wierzę, że kiedykolwiek wygram dwie bitwy pod rząd. No i co ja mogę powiedzieć? Cud. Cud. Oczywiście jak zwykle musi nas cud wyciągnąć z takiej bitwy, ale tutaj cudu nie będzie. I tu happy endu też nie będzie. To nie jest ten odcinek, to nie jest nasz czas. Ile to jeszcze potrwa? Nie wiem. Bitwy na dwie osoby. 50%, 50%. Nie możemy wygrać dwóch pod rząd. Nie wiem, po prostu to... Serio, i to tak na tym kanale, no dosłownie, dosłownie, bo na głównym czegoś takiego naprawdę nie miałem przez znaczy, miałem serię długie, kiedy przegrywałem, ale nie było tak, że aż takie długie, nie? To już kurwa chyba, nie wiem, który odcinek rzędu, kiedy my wychodzimy na minus. No i tu już dzisiaj nic nie zrobimy, no. Jedyne co możemy zrobić, to wejść, kliknąć sobie tutaj skrzynię i może M9. Dobra, kolejny odcinek procentówki. Procentówki. Zapowiadam jutro. I przygotuję naprawdę. Zresztą zobaczycie jutro. Zresztą zobaczycie jutro. Przynajmniej coś zaczęło się tu ruszać. Przynajmniej coś wygrywamy, nie? Nie tak jak tutaj. Widzimy się jutro. Dziękuję ślicznie widzowie, że oglądacie ten kanał. Dziękuję, że wspieracie. Pamiętajcie kod adiksoon. Nara.